Gościem Radia ZET jest dzisiaj profesor Andrzej Horban, główny doradca premiera do spraw walki z COVID-19. Dzień dobry, panie profesorze.
Kłaniam się uprzejmie. Dzień dobry, pani redaktor, witam państwa.
Pan profesor już jest na posterunku u siebie w szpitalu. Pan się już zaszczepił jako lekarz? Grupa 0.
Jako lekarz się zaszczepiłem, ale jedną dawką póki co.
I jak forma? Wszystko w porządku? Żadnych nie ma odczynów poszczepiennych?
Znakomicie, jak stary nowy dowcip w internecie teraz. Prawda? Po co są dwie dawki? Pierwsza dawka jest po to, żeby człowiekowi wczepić chipa, to jestem po tej pierwszej, a druga dawka po to, żeby wstawić tam login. To ja jeszcze troszkę.
No rozumiem, że teraz rozmawiamy już teraz na poważnie. To był tak pół żartem, pół serio, teraz na poważnie. Ile seniorów zostanie zaszczepionych? Bo to jest grupa około 10 milionów osób. To ile pan obstawia, że ilu seniorów zechce się zaszczepić?
To zależy od którego punktu pani liczy seniora. Na razie, no nie, to ja przepraszam, to ja się załapuję, ale niechętnie.
No 60 plus.
Na razie zaliczymy seniorów 80+. Myślę, że im starszy, tym większy będzie odsetek zaszczepionych. Dlatego, że ludzie generalnie rozumieją to, co się do nich mówi i też myślą logicznie. Jeżeli w grupie osób powyżej 80 roku życia umiera 20-25%, to w tym momencie szczepionka jest postępowaniem ratującym życie.
Czyli zakłada pan, że w tej grupie 80 plus zaszczepi się najwięcej, tak? A w tej grupie 70 plus?
Tak, a potem dalej prawdopodobnie zaczyna działać mechanizm, a może mi się udać. Natomiast zdecydowanie ludzie starsi są w tej chwili, jak się wydaje, bardzo zmotywowani, żeby się zaszczepić, bo to jest absolutnie zrozumiałe, po to jest ta szczepionka.
A do kiedy będą te szczepienia tej grupy osób starszych, właśnie seniorów?
Będziemy starali się zrobić to jak najszybciej.
Ale co znaczy jak najszybciej?
Aha, to jest wypadkowa dwóch rzeczy. Liczby posiadanych szczepionek i możliwości technicznych. Możliwości techniczne wydają się być już w tej chwili wystarczające, bo jeżeli ma być, czy jest 6000 punktów szczepień, no to na jeden punkt nie przypada tam tłum osób, tylko jest to absolutnie do ogarnięcia. To są punkty szczepień w oparciu o zespoły bardzo zawodowe, więc nawet jak są półzawodowe, to się za chwileczkę tego nauczą. To jest relatywnie proste już do ogarnięcia.
Dobrze, zależy to od liczby szczepionek i też od liczby tych miejsc, gdzie się osoby szczepi. Gdzie się będzie szczepić seniorów i potem dalsze grupy. Natomiast no, jaki jest horyzont czasowy? Czy to będzie na przykład koniec drugiego kwartału?
Mówi pani o starszych powyżej 80?
Tak, tak, tak. O tej grupie.
A nie, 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 nie. W tej grupie jest mniej więcej 1,7 miliona osób. Czy się tam plus minus parę dziesiątek. Zakładamy, że właściwie prawie wszyscy powinni zostać zaszczepieni. Jeżeli mamy w tej chwili na razie 360 tysięcy szczepionek na tydzień, czyli dzielić przez 2, bo taka jest w tej chwili nasza praktyka, to jest 180, no to 180 razy 4, szybkie liczenie, 720 tysięcy, tak? 760. No to mamy 800, czyli to powinno być około 2 miesięcy. Jeżeli będziemy...
Ale około 2 miesięcy będziemy szczepić osoby 80+, tak?
Tak, tak, jeżeli przy dzisiejszym założeniu, prawda? I teraz
A całą grupę seniorów, no bo w takim razie grupa seniorów dla pana to jest ile?
to jeżeli pani liczy grupa seniorów od 60 roku życia, to oczywiście ho, ho, jeszcze trochę.
A to ho, ho jeszcze trochę, to do kiedy to ho, ho jeszcze trochę?
No to niech pani teraz szybciutko liczy. 10 milionów ludzi mniej więcej, prawda?
Mówiłam o tym, tak.
Tak, jak Chińczycy, nie będziemy się o ten milion sprzeczali. To jeżeli będziemy mieli milion szczepionek, no to 10 przez milion to jest 10. Jeżeli będziemy mieli 2 miliony szczepionek, co daj nam Panie Boże, to mamy 5 miesięcy. I teraz tak, trwa wyścig pomiędzy możliwością szczepienia, pomiędzy możliwościami wyprodukowania szczepionki i jej bardzo uczciwego wytestowania. To jest następny element, z którym się zmagamy.
No dobrze, jeśli ja powiedziałam, że to będzie koniec drugiego kwartału, że do końca drugiego kwartału zaszczepimy tę grupę seniorów, to się pomyliłam czy nie?
Czekamy. Nie. To myślę, że to jest absolutnie realne i bardzo możliwy cel. Może nawet jak się uda, to nawet wcześniej.
A ile przeciętny Kowalski czy też Kowalska z tej grupy trzeciej, ostatniej grupy poczeka na swoją kolejkę?
No, w tym momencie będzie musiała poczekać na to, jak się wyszczepi owych seniorów.
No ale to rozumiem, że w tym roku to nie nastąpi, to najwcześniej to będzie rok 2022.
Myślę, że jednak w tym roku, dlatego że możliwości produkcyjne firm produkujących szczepionki będą rosły z miesiąca na miesiąc. Proszę zwrócić uwagę, że jest w tej chwili kilka szczepionek produkowanych przez całkiem poważne firmy i sprawne firmy, które są jednocześnie już produkowane, ale też i testowane. Na tym polega właśnie ta metoda, która w tej chwili jest zastosowana. Firmy nie czekają na to, jak dostaną wyniki badań trzeciej fazy z uruchomieniem linii produkcyjnych. Już to produkują, dlatego też to zjawisko, które wzbudziło pewnego rodzaju niedowierzanie, że jak można tak szybko zrobić szczepionkę. No oczywiście no można, jeżeli się te wszystkie czynności nakłada na siebie czasowo. To jest pewne ryzyko, ale tutaj nie mamy alternatywy, bo inaczej gdyby tak nie zrobiono, to przypuszczenia, panie redaktor, że 2022 byłyby słuszne. Spieszymy się bardzo.
Dobrze, to tutaj część radiową mamy za sobą. Teraz już jesteśmy na Facebooku i na radiozet.pl tylko. Profesor Horban z nami oczywiście zostaje jeszcze. Beata Lubecka, zapraszam. W poniedziałek, jak pan pewnie słyszał, górale z Podhala, ale nie tylko z Podhala, bo także przedsiębiorcy z Dolnego Śląska, przedsiębiorcy w tych nadmorskich gminach, nad Bałtykiem, zapowiadają, że będą pomimo restrykcji otwierać swoje biznesy. Są zdesperowani. Po prostu wielu z nich już jest na granicy bankructwa, mówią, że tak dalej żyć nie można, chcą żyć normalnie. Mówią, że rząd pluje im w twarz. I co im pan odpowie?
No każdy chce żyć normalnie, mogę powiedzieć, no tylko nie kosztem innych. To trochę.
No dobrze, ale czy są jakieś badania, że takie branże jak hotelarstwo, turystyka, stoki, restauracje, pensjonaty, branża fitness, to przepraszam, to są rozsadniki epidemii? Są jakieś badania, są jakieś dane konkretne?
Panie, my w ogóle jesteśmy rozsadnikami epidemii i tego zakażenia, ponieważ tutaj źródłem zakażenia jest człowiek. Człowiek, który jest miejscem, w którym się produkuje ten wirus i ten wirus jest rozprzestrzeniany wraz z oddechem czy wraz z kaszlem. W związku z tym, jeżeli znajdujemy się w odległości drugiego człowieka właściwego do zakażenia, czyli powiedzmy 2 metry, a jeżeli jest to pomieszczenie zamknięte, niewentylowane, to w ogóle cały czas w tym pomieszczeniu,
No dobrze, ale czy można się zarazić na przykład na stoku? Na świeżym powietrzu?
na samym stoku oczywiście nie, ale nie wiem, czy pani redaktor jeździ na nartach albo bywa na stoku.
Nie. Jak połamałam sobie nogę, to już powiedziałam, że więcej to nie nastąpi w moim życiu.
Oj, to rozsądnie, bo to nie jest zdrowy sport. Można na sankach, ale też można nogi połamać. Więc co się dzieje po tym, jak już obywatel z tego stoku zejdzie?
No oczywiście no musi gdzieś na przykład przenocować, tak? No dobrze, ale czy na przykład nie można byłoby odmrozić tych branż z zachowaniem po prostu większych rygorów sanitarnych?
Na przykład,
Na przykład tylko połowa pokoi będzie wynajmowana, jedzenie do pokoju,
nie wiem,
w restauracji tylko połowa stolików będzie czynna.
nie wiem, czy pani nie wiem, czy pani zwróciła uwagę, że to już było zrobione. To już było zrobione. Przecież
No i co? I okazało się, że rzeczywiście to tak namnażało wirusa?
okazało się rzeczywiście, nie. No okazało się rzeczywiście, że Polak potrafi I większość tych zakażeń przez część osób, oczywiście przecież nie mówię, że przez wszystkich, była skrzętnie omijana. Efekt mogliśmy zobaczyć w postaci liczby zakażonych. Teraz wróćmy do podstaw, po co to robimy? No robimy to po to, żeby ochronić ludzi, którzy nie tyle chorują, co umierają, bo gdyby to była choroba prosta i łagodna dla większości, czy też dla wszystkich, to w ogóle nie byłoby tego typu kramu. No, wczoraj zdemolowaliśmy, jak nie liczył gospodarkę, zdemolowaliśmy, jak nie liczył szkolnictwo, czy w ogóle wszystkie aspekty życia społecznego. Więc zawsze pytanie nasuwa się, po co to robimy? No, robimy po to,
No dobrze, to w takim razie kiedy jest przewidywane, że będzie poluzowanie tych rygorów, że ten lockdown przestanie obowiązywać?
tylko, prawda? A już zaraz zacznę filozofować, tylko skończę, bo to od tego trzeba zacząć, prawda? I teraz tak, jeżeli nadal mamy no nie gigantyczną liczbę zakażeń, jak mieliśmy 20 parę tysięcy, czy tak jak teraz, nie daj Boże, Wielka Brytania, 60 tysięcy dziennie, to jednak mamy te 5, 10, 15 tysięcy mniej więcej dziennie, ale
No teraz jest około 10 tysięcy, tak mniej więcej taka średnia jest.
no tak, ale jeżeli znakomicie.
Zbliżamy się do tej granicy.
Tylko tym parametrem, którego się najbardziej obawiam i którym się kierujemy, to jest liczba zgonów. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że liczba zgonów jest mniej więcej 400-500, ale jeżeli pani dołoży do tego nadwyżkę zgonów w stosunku do roku zeszłego, czyli to jest mniej więcej 2 razy, z czego część jest spowodowana bezpośrednio COVID-em, część jest bardzo pośrednio, no bo jednak ten dostęp do opieki medycznej w tym momencie jest utrudniony, skoro wszystko jest zapchane przez ludzi z COVID-em. Więc ta liczba zgonów rośnie i teraz pytanie, na ile my jako społeczeństwo godzimy się na to, że 2 razy więcej osób niż zazwyczaj umrze. No jak widać, nie godzimy.
No tak, ale ludzie też tracą po prostu miejsca pracy, potracą swoje biznesy, no.
Ale
Mówią, że nie, za chwilę to nie będzie czego zbierać po prostu.
pani redaktor, stracenie życia czy stracenie miejsca pracy, jeżeli pani to porówna, no to
Nie no, tego nie, no, tutaj znak równości to bym nie stawiała, zdecydowanie nie.
no właśnie o to chodzi, prawda? Ja rozumiem, że inny jest sposób myślenia człowieka 20-letniego, który mu się jawi, że jest nieśmiertelny i właśnie jeździ na narty, czy się połamie, czy nie. Ale zupełnie inny jest punkt widzenia człowieka, który mówi, chłopie, no pięknie sobie przechorujesz, ale masz 20% szans, że umrzesz w ciągu najbliższego miesiąca czy 2 tygodni. To jest...
Czyli rozumiem, że tutaj nie ma w ogóle, przynajmniej z panem nie ma pola do negocjacji, absolutnie.
Jeżeli ktoś, czy społeczeństwo, czy też rząd decyduje się na coś takiego, mówiąc, a i tak staruszkowie umrą, więc no co to tam, czy teraz, czy za 5 lat, no to bardzo proszę. No.
Były takie głosy społeczeństwa na początku epidemii, jak pani pamięta, więc natychmiast jeszcze pod presją czasu wszyscy zrezygnowali z takich pomysłów. Trzeba się chronić i tyle. No jesteśmy przede wszystkim, wracając teraz do rzeczy, jesteśmy u brzegu. Dopływamy do brzegu. Jeżeli uda nam się wyszczepić tę grupę, która jest najbardziej wrażliwa, najbardziej narażona na śmierć, to należy w tym momencie przywracać normalność.
Czyli w połowie roku najwcześniej, tak?
Element...
Prowadzujemy.
Nie. Myślę, że my właściwie już to zaczynamy robić, bo jeżeli dzieci...
No ale to kiedy w takim razie na przykład branża hotelarska będzie mogła zacząć działać?
Panie redaktor, nie wiem, nie jestem wróżką. To zależy od wielu czynników. Myślę, że już niedługo, przy czym słowo niedługo.
<laughs> Już niedługo. No to jest naprawdę bardzo precyzyjne określenie, muszę pan przyznać.
Panie redaktor, nie pani, że 22 lutego o godzinie 7 rano ruszymy. To
No tak, teraz pan sobie teraz dworuje oczywiście troszeczkę.
22 luty, 7 rano. Bardzo proszę, pan premier wychodzi i mówi, fu, otwieramy drzwi wszystkim hotelom.
No nie, no ja pytam, to jest jednak bardzo poważna sprawa. Myślę, że oczywiście poczucie humoru jest potrzebne, także w ciężkich czasach, ale to są poważne sprawy, dlatego że to chodzi również o miejsca pracy i o dorobek życia wielu ludzi.
Też usiłuje pani wytłumaczyć. Ja to usiłuję pani, Pani redaktor, usiłuję pani wytłumaczyć jak najbardziej poważnie, jak potrafię. Tylko nie potrafię podać pani dokładnej daty. Może być to luty, może być to marzec, może być to kwiecień. To jest wypadkowa wielu czynników. Pierwsze, zaczynamy już odmrażać. Dzieci 1, 3 do szkoły. To jest pierwszy etap. Zobaczymy, co będzie za chwileczkę. Dzieci klas podstawowych, pozostałe.
Nauczyciele nie są szczepieni, bo pan powiedział, że są młodzi, inteligentni, no to poradzą sobie, wiedzą jak się chronić. Pan nie żałuje tej wypowiedzi?
Niektórzy starsi też są inteligentni. <laughs>
No właśnie, bo tak jakby można by pomyśleć, że w takim razie, że co, że seniorzy nie tylko, że są starzy, to też są głupi, tak? Bo nauczyciele są mądrzejsi.
No,
No.
bardzo dziękuję za coś takiego. Nie, nie, nie. I teraz
Nie, no ta pana wypowiedź była trochę ludzi zbulwersowała po prostu.
która?
No właśnie to, że nie szczepimy nauczycieli przed powrotem dzieci do klas 1-3, bo są młodzi, inteligentni, a średnia wieku wśród nauczycieli to jest 44 lata w Polsce.
A nie, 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 nie. Wie pani, to bardzo młodzi są. To są młodzi ludzie, naprawdę. Nie umierają. Wie pani, jeszcze raz powtarzamy, jeszcze raz. Jeżeli umiera 20% danej grupy, to nie ma w ogóle żadnej alternatywy. Szczepimy tę grupę osób, nie szczepimy. Ci, którzy nie umierają, tylko chorują, muszą poczekać na swoje szczepienia, na czas, kiedy będzie dostępna szczepionka. No proste, koniec, kropka. To inteligentny 44-letni średnio nauczyciel jest w stanie zrozumieć. Ci umierają, ci nie umierają. Już i tyle. A nauczyciele i tak są w pierwszej grupie.
Więc wejdą przed normalnymi 44-latkami, którzy muszą poczekać, bo nie są nauczycielami. Także spokojniutko. I teraz wracając jeszcze do następnej rzeczy, bo jeszcze jedną rzecz muszę Państwu wytłumaczyć, pani redaktor takoż. Nam ładnie w tej chwili, relatywnie ładnie spada. Jesteśmy w takim okresie, kiedy albo teraz to wahadło liczby zakażeń pójdzie w dół i ta liczba zakażeń zacznie się zmniejszać lub zacznie się utrzymywać mniej więcej na tym samym poziomie, który jednak jest duży poziom, więc powinno schodzić w dół. Albo wystartujemy w górę. Proszę zobaczyć, co się dzieje w Wielkiej Brytanii. To jest to, czego się boimy. 60 tysięcy zakażeń dziennie, dziennie. No,
I dlatego przewróciliśmy loty z Wielkiej Brytanii, tak?
tak, biorąc pod uwagę, oczywiście wszyscy zamknęli, cała Europa zamknęła, przecież my nie...
No ale przecież u nas już można przylecieć z Wielkiej Brytanii do Polski.
Pani, można. Dlatego też ludzie, którzy przylatują, są albo na...
Poddanie kwarantannie.
Tak jest, tak jest. To są metody, które wszyscy stosują. I teraz tak, jeżeli się okaże, że mamy ten wariant, a nie widzę powodów, dlaczego nie mielibyśmy go mieć, i ten wariant za tydzień, czy za dwa, za trzy spowoduje, że mamy dużo więcej zakażeń. Nie mówię o 60 tysiącach, bo to jest kwestia liczby osób mieszkających w Wielkiej Brytanii, w Polsce my jesteśmy mniejszym krajem. To możemy mieć tak zwaną powtórkę z rozrywki, czyli 20 tysięcy, 30 tysięcy, 40 tysięcy zakażeń. No tego byśmy nie chcieli, bo to byłoby katastrofą, zaprzeczenie w tym. To, co robi Wielka Brytania w tej chwili, to ona ściga się z czasem. Ludzie się ścigają z czasem, szczepią wszystkim, co mają pod ręką, jedną dawką, bo uważają, że to tak jest lepiej. Trwają badania, czy to jest skuteczne, czy nie. Tam jest autentycznie 60 tysięcy ludzi zakażonych z wynikiem dokładnie takim samym choroby, czyli zgonami, zwłaszcza wśród ludzi starszych.
Czyli rozumiem, że my chcemy uniknąć tego scenariusza i dlatego jest ten lockdown.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
No, ale testujemy generalnie, czy w szkole dojdzie do transmisji większej tych wirusa, czy nie.
Jeżeli no pewnie będzie, ale nie tak dużo, dlatego że akurat klasy 1-3 są relatywnie bezpieczne. Po pierwsze testujemy nauczycieli, prawdopodobnie będziemy również testowali w momencie, kiedy ci ludzie zaczną mieć objawy infekcji górnych dróg oddechowych, bo idzie sezon grypowy, prawda? Idzie sezon infekcji górnych dróg oddechowych. Ale z kolei dzieci w wieku mniej więcej klasy 1-3 po pierwsze chorują, jeżeli chorują, to chorują łagodnie, po drugie transmitują tego wirusa też stosunkowo Minimalnie. Jeżeli się zastosuje warunki sanitarne, te, które proponujemy, to szansa na to, żeby to w istotny sposób zmieniło naszą epidemię, szansa na to jest mała, ale dlatego też robimy to bardzo ostrożnie. Tu już mówię z punktu widzenia medycyny, a nie ekonomii, bo ja się na ekonomii tam słabiutko, ale medycynę ostrożnie. Warto poczekać tydzień czy dwa, czy trzy nawet na to, żeby dalej rozmrażać gospodarkę. Jeżeli się okaże, że tu z jednej strony zaczyna nam już działać szczepionka w tej grupie najstarszych, jeżeli skutecznie zaczniemy szczepić osoby starsze, których są najbardziej narażone na zejście, jeżeli tutaj utrzymamy zakażenie na tym samym poziomie, albo jeszcze lepiej zaczną nam spadać, no to w tym momencie zaczynamy wszystko powolutku to otwierać. I w optymistycznym scenariuszu ja bym się zgodził, że gdzieś w połowie lutego będziemy bardzo blisko otwierania wszystkiego. No może nie wszystkich restauracji, ale już na pewno będziemy się starali wszyscy zacząć otwierać te rzeczy, które...
W połowie lutego, w połowie lutego. Mamy jeszcze tylko 4 minuty, bo wiem, że muszę pana puścić troszeczkę wcześniej. Ma pan naradę. Natomiast prosiłabym teraz o krótkie odpowiedzi, bo jeszcze kilka pytań chciałabym zadać od słuchaczy. Słuchacz pyta, kiedy studenci wrócą na uczelnię?
Bardzo. Niektórzy już wracają. Studenci medycyny i studenci wydziałów medycznych już wracają.
A reszta?
A reszta jeszcze troszkę.
A troszkę to jest ile?
Nie wiem. Poczekamy tu z dziećmi.
A czy jest pan zbulwersowany tym, pyta kolejny słuchacz, że rektor WUM-u nie podał się do dymisji?
To jest sprawa pomiędzy panem rektorem, panem senatem uczelni, a panem ministrem.
O, dyplomata z pana wyszedł. I zapyta, czy gdyby była taka możliwość, to którą szczepionkę pan wybrał dla siebie? Tę opartą na mRNA, czy na martwych komórkach adenowirusa? I takie rozwiązania są stosowane w szczepionce rosyjskiej lub chińskiej.
Wszystko jedno, jaka oby działała w tej chwili, żeby była dostępna. W tej chwili mamy mRNA, jest sprawdzona, jest skuteczna, jest bezpieczna. W związku z tym wybieramy tę, która jest.
No dobrze, ale to też słuchacz pyta, ponieważ no, cały czas słyszymy, że moglibyśmy szczepić więcej, ale my mamy za mało szczepionek, no bo producenci nie nadążają na razie z produkcją, no i w związku z tym też no jest podział sprawiedliwy w ramach Unii Europejskiej tego kontraktu zawartego przez Unię Europejską.
Mówi pani, żeby pan
Więc skoro program szczepień jest ograniczony podażą szczepionek, to czy rząd rozważa zakupy alternatywnych szczepionek, takich jak rosyjski Sputnik 5 lub chiński Sinovac?
słuchacz by sobie Oczywiście odpowiedź brzmi nie, dlatego że żyjemy w kraju, w którym obowiązują pewne przepisy i pewne zasady wynikające z poziomu wiedzy medycznej. Nie można stosować preparatów, które są niesprawdzone. Preparaty muszą przejść pewien proces sprawdzania, kontroli, oceny efektywności, a przede wszystkim oceny bezpieczeństwa. No nie można, nie ma takiej sytuacji, żeby stosować wszystko, co jest kompletnie niesprawdzone. To bardzo często jest tak, no to wiadomo, no jeżeli jest coś niesprawdzone, to potem możemy mieć olbrzymie niespodzianki. Nie. Wszystkie preparaty, leki, szczepionki, które są dopuszczone na rynku, muszą mieć zatwierdzenie.
Czyli nie ma takich planów, nie ma takich planów. Jan pyta, jaki kraj dla pana jest taki wzorcowy, jeśli chodzi o walkę z epidemią?
Jeżeli producent gdyby producent zechciał łaskawie przejść ten proces rejestracji i ta rejestracja zakończyłaby się pomyślnie, udowodniono by, że ta szczepionka jest skuteczna i bezpieczna, to oczywiście tak. Natomiast na razie nikt do tego się nie kwapi z tamtej strony, no więc spokojnie. Drugie pytanie, ostatnie pytanie.
Jaki kraj jest według pana wzorem walki z pandemią, pyta Jan.
Pani, oczywiście powiem, że Polska.
Serio?
No przecież.
Nie, no ale a tak na poważnie?
Poważnie, no dlaczego mamy być niedumni z tego, co robimy?
To tylko jeszcze ostatnie pytanie.
Jak...
Kiedy osiągniemy tą odporność stadną? Bo obliczenia są takie, że za 7 lat przy tym tempie szczepień.
No nie, no w dzisiejszym tempie szczepień, no znowu
No 21 tysięcy około, ponad, z niewielkim haczykiem dziennie.
powtarzamy wczorajsze, no mówimy o szczepieniach, które się rozkręcają, więc już żeśmy przegadali, kiedy będą zaszczepieni ci ludzie wrażliwi.
No dobrze, no ale czy można postawić jakiś horyzont czasowy, zaznaczyć w takim razie, kiedy to o 70% zostanie zaszczepionych?
Ale już go pani sugeruje, dając, że będziemy szczepili 21 tysięcy dziennie. No jak będziemy szczepili 21 tysięcy dziennie, to w ogóle dajmy sobie spokój z tą szczepionką.
No ale na razie tak jest.
Na razie tak jest, ale nie znaczy to, że tak będzie jutro. Dobrze, teraz tak.
Dobrze, już muszę pana pożegnać, jest 8:25. Powiedział pan, że 8:25 to jest ten kompletny deadline.
To odpowiem pani na to ostatnie pytanie, jeżeli pani redaktor pozwoli.
No to już na własną odpowiedzialność.
<laughs> Dobra, koledzy mnie, prawda, tam lusterkują. Jest tak. Pierwszym etapem, który chcemy osiągnąć, jest znaczne zmniejszenie liczby zgonów. I to już jest pewnego rodzaju nabycie odporności w tej grupie, która jest najbardziej narażona. I to powinniśmy osiągnąć jak najszybciej, bo tutaj chodzi o ochronę życia ludzkiego. Dalej, to już zaczynam, w tym momencie mówimy o zaszczepieniu 10, 20, 30%, nawet tych 60, do 60-latków. Jak skończymy 60-latkami, to mamy pierwszy etap za sobą odporności stadnej, bo znacznie zmniejszamy śmiertelność.
Czynimy tę chorobę no, fakt, z punktu widzenia społeczeństwa i pacjenta relatywnie łagodną. Potem musimy wyszczepić na następne grupy osób, tak żeby 60-70% osób zetknęło się z tym wirusem i miało odporność poprzez zakażenie albo poprzez szczepienie. O.
Dobrze, i tu kończymy, rozumiem. Tak?
Jeżeli pani redaktor pozwoli.
No tak, skoro ma pan naradę, no to trudno, no. Dobrze, profesor, znaczy no trudno, z mojego punktu widzenia, z punktu widzenia słuchaczy, bo jeszcze tych pytań było, no ale no to następnym razem.
Nie, to jest święta,
Mam nadzieję, że się uda.
bardzo przyjemnością, to jest święta rzecz odprawa, wie pani, chorzy czekają.
Oczywiście. Chorzy są najważniejsi.
Niestety jest nam przykro, niestety jest przykro, cały czas mamy, szpital jest pełny, chorzy ciężko.
Pacjenci są najważniejsi. Bo pracuje pan w szpitalu zakaźnym, trzeba powiedzieć.
Ja pracuję w szpitalu zakaźnym na Wolskiej już nie tak długo, bo jakieś 40 lat parę.
Właśnie. No to rzeczywiście niedługo, niedługo.
Nie.
Dobrze. Zdrowia życzę nieustająco. Profesor Andrzej Horban, główny doradca premiera do spraw walki z COVID-19 był z nami. Dobrego dnia życzę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Do następnego.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Za jakiś czas znowu się zgłoszę z zaproszeniem, oczywiście.
Bardzo, bardzo dziękuję.